Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej odsłonie Skarbca Biblioteki chciałam Państwa zaprosić do obejrzenia kolekcji reprintów, które są gromadzone w czytelni. Reprint według słownika języka polskiego to nowe wydanie książki będące wierną kopią oryginału, wydane bez powtórnego składania tekstu. To graficznie niezmieniona książka, która wygląda tak jak ta, która trafiła na półki nawet setki lat temu. Nasza kolekcja reprintów liczy sobie około 350 woluminów, na które składają się głównie pozycje książkowe, ale są też czasopisma, na przykład reprint pierwszego polskiego czasopisma Merkuriusza Polskiego Ordynaryjnego z 1661 roku. Merkuriusz Polski, dzieje wszytkiego świata w sobie zamykający dla informacji pospolitej. Najstarsza zachowana polska periodyczna gazeta, drukowana mieszaną czcionką, italiką oraz szwabachą, wydana po raz pierwszy w Krakowie 3 stycznia 1661 roku. Bardzo piękną i ciekawą pozycją kolekcji jest Kodeks Wyszehradzki, ozdobny pergaminowy ewangeliarz z końca XI wieku. Obecnie przechowywany jest w Bibliotece Narodowej w Pradze. Manuskrypt składa się ze 108 kart zapisanych, ozdobionych 28 całostronicowymi miniaturami oraz 105 inicjałami. Oprawa wykonana została z drewna obłożonego płótnem. Kodeks sporządzony został około 1085 roku, być może w Sazawie, prawdopodobnie z okazji koronacji Wratysława II lub na jej pierwszą rocznicę. Swoją nazwę zawdzięcza kościołowi na Wyszehradzie, gdzie był przechowywany do końca XVIII wieku. Kolejną bardzo ciekawą pozycją w naszej kolekcji jest Welislaus Biblia, inaczej nazywana po łacinie Velislai Biblia Picta. Jest to iluminacja książki z 1325 roku, czyli w efekcie książka obrazkowa Biblia Picta, gdzie tekst jest ograniczony do krótkich tytułów lub opisów zdjęć ze Starego Testamentu i Nowego Testamentu. Z pism o Antychryście i o legendzie o świętych, szczególnie o świętym Wacławie. Jest więc przykładem Biblii Pauperum, choć w nietypowej postaci, ponieważ posiada o wiele więcej właśnie tych ilustracji. Większość iluminacji jest wykonana tylko w tuszu, choć niektóre są podbarwiane kolorem. Kolejną bardzo ciekawą pozycją w naszej kolekcji reprintów są Nowe Ateny, czyli jedna z pierwszych polskich encyklopedii powszechnych, której autorem jest ksiądz Benedykt Chmielowski. Encyklopedia miała dwa wydania, pierwsze w latach 1745-46 i drugie uzupełnione i rozszerzone w latach 1754-1764.
To właśnie z tej encyklopedii pochodzi znana wszystkim, wręcz anegdotycznie przekazywana definicja konia. Koń jaki jest, każdy widzi. Kolejną bardzo ciekawą pozycją naszej kolekcji jest Nowy Charakter Polski. Książka wydana przez Jana Januszowskiego w 1594 roku w oficynie Łazarzowej w Krakowie. Zawierała trzy traktaty o ortografii polskiej autorstwa Łukasza Górnickiego, Jana Kochanowskiego i samego Januszowskiego. W swojej kolekcji posiadamy również reprint pierwodruku Odprawy posłów greckich Jana Kochanowskiego, renesansowej tragedii wystawionej po raz pierwszy 12 stycznia 1578 roku w Jazdowie pod Warszawą. Pierwszy druk dramatu wykonany został na zlecenie Jana Zamoyskiego jeszcze w roku premiery. Zadania podjęła się mobilna filia krakowskiej drukarni Mikołaja Scharfenbergera, która zjechała na czas Sejmu do Warszawy. Kolejnym reprintem pierwodruków i autografów jest Monachomachia Ignacego Krasickiego, która została wydana po raz pierwszy anonimowo w 1778 roku w Lipsku. Jest to poemat heroikomiczny o wojnie mnichów, powszechnie wszystkim znany, ponieważ jest lekturą szkolną. Drugim takim wydaniem są Bajki i przypowieści. Jest to również reprint pierwodruku i autograf bajek Ignacego Krasickiego, wydany w 1779 roku w Warszawie przez Michała Grula. Bajki Krasickiego, jak wiemy, są klasykiem literatury polskiej oraz wybitnym przykładem tego gatunku pisarstwa w literaturze światowej. Kolejnym pięknym reprintem w naszej kolekcji jest Kronika Wszytkiego Świata autorstwa Marcina Bielskiego, wydana w 1551 roku w Krakowie. Kronika rozpoczyna się od historii Starego Testamentu. Uzupełniona jest historią starożytnego Rzymu i starożytnej Grecji. Następnie ukazuje wydarzenia Nowego Testamentu i przechodzi do średniowiecza, doprowadzając historię do czasów papieża Juliusza III, czyli do 1551 roku. Bardzo ciekawą pozycją jest niewielka książeczka Herbarz, De Herbarum Virtutibus, znany również jako Macer Floridus, który aż do czasów renesansu był podstawą aptekarstwa i ziołolecznictwa, a powstał prawdopodobnie w X wieku w oparciu o niezachowany poemat Emiliusza Macera, poety rzymskiego żyjącego w pierwszym wieku przed naszą erą. Nasz reprint to reprint książki wydanej w 1537 roku. Mogłabym długo mówić i wiele reprintów tutaj Państwu prezentować. W zasadzie o każdej książce można coś ciekawego powiedzieć, ale nie sposób przedstawić i opowiedzieć o każdej książce z osobna. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Sylwia Wiktorowicz, Czytelnia Główna.